Pani Joanno, witamy w barze.
Jest.
Mamy nową grę tutaj, Liar's Deck 2.
O, okej, dobra.
A najłatwiej to będzie zacząć od razu.
Dokładnie.
No właśnie.
I w międzyczasie jest jeszcze Joker Round i tam są jakieś inne zasady, jakieś, nie wiem, nie pamiętam. Graliśmy w to Joker's Round?
Okej.
Chyba nie.
Graliśmy chyba. Chyba nam się jeszcze nie trafiło Joker's Round, nie pamiętam.
Nie wiem. Nie wiem. O
Więc zobaczymy. Róbcie się ready i
to już my dawno.
Trafiło się Joker's Run, że musimy rzucać same
zaczynamy.
Są ready.
Jokery.
Joker's Round było.
Wow.
To było Joker's Round?
Widziałaś to?
No.
<laughs> Dobra, siema.
6.
Jest.
Steampunkowe świry.
Cześć, ale
6.
Jest.
kurde, z bandą przebierańców gram, kurde.
Dzień dobry. Okej, 6.
6.
O tak. Ale kort.
Wszystkiego po 8, 4 jokerki. Więcej, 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 no.
8, 8, 8, okej.
Jak to się to robiło?
Czy się patrzysz, porwodenta?
Wow, ale layout.
Ludzika z Delmy nie
Morda.
No.
widziałeś?
Morda.
Wow, ale ja mam nadzieję, że do... <coughs> Sorry.
<laughs> Hej!
Pierwsze co?
Co ty
Ej,
Kuźwa.
robisz, ty?
chamy!
Nie gadaj w grze.
Słyszę cię w grze, wyłącz mikrofon!
A sorry, bo kliknąłem V.
Nie gadaj w grze, kuźwa. Co ja mam tutaj? Co jest?
Będę gadał w grze.
Queen's Table.
A, Queen's Table dzisiaj, okej, okej.
O, ale rozdanie.
Dzisiaj.
O kurwa. Dobra, elo.
Najlepsze.
Już się zastanawiam, jak teraz tutaj grać.
Elo. <laughs> Teraz gra Asia.
Ja muszę mouse sobie wziąć.
Ta? Ta? To na pewno było One Queen?
Nie to. Graphics.
Nie wierzę ci.
On Queen, Gameplay, mouse sensitive.
One Queen.
Okej. O ty chamie.
Kurwa, co pokazujesz mu faka?
Bo mogę.
<laughs>
Faka you.
<laughs> Jest.
Bo mogę, o co ci chodzi, kuźwa mać.
Ale zignorowałeś to, chucken, że ja tobie wcześniej pokazałem.
No.
<clears throat>
O. Wolf.
Uff.
<laughs>
Jak czekał.
Wolf.
Czekałem, aż mi się doładuje.
O Jezu, nie tobie pokazałem, kuźwa. Serio? Nie sprawdziłeś mnie? Ja kłamałem, wiesz o tym.
Dobra, tym razem rzuciłem prawdziwą kartę.
O!
<laughs>
Ty chamie.
O nie!
<laughs>
Kura rura. No i co, zaczynamy?
Ja się wypstrykałem ze wszystkich złych. No chyba, że się zmieni
No mi tam jeszcze...
Czyżbym padł?
teraz Queen's Table.
Papa.
Nara.
Tak, we wszystkich złych nie kłamcz mi tutaj.
A.
Znaczy nie, jeżeli chodzi o Queen's Table, to tak, ale jeżeli nam zmieni...
Nie kłam.
Fuck you!
To, co to jest?
<laughs> No to
Jokery.
Joker.
powodzenia, Max.
O ja pierniczę.
No, na pewno rzuciłeś Jokera, hmm?
Ja nie mam, więc wy na pewno macie jokery. Ja nie mam...
Nie kłamcz.
No ja nie mam jokerów!
<laughs>
Nie kłamcz.
No nie mam jokerów! O, i super.
Miał Jokera.
Bardzo dobrze.
Nie!
Miał Jokera, chyba ratujesz Maxa
Ja nie
Dobrze.
tym razem.
miałam nic.
No uratowałeś mnie, jeżeli teraz się zmieni, to tak.
Oho.
Uratowałaś, bo to Joanna.
Czyżby pierwszy?
A, no tak.
Nie, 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 nie.
Pif paf!
Nie. To dobrze.
Nie tym razem. Otóż nie tym razem.
Pokazałem ci wskazującego palca, żeby nie było.
To dobrze.
Czekaj, a 5 to jest...
Time up.
A, okej. <laughs> Au!
Au, au!
Au, au.
Dawaj.
Au, au, au!
Dawaj, Joanka.
King's Table.
Dawaj, lisico z Irokezem.
O ty!
Bardzo jest mega niekulturalne, ja nie wiem.
No? Kto ci wychowywał?
Oczywiście, że tak.
Kobiecie nie przystoi, nie wiesz o tym?
No.
One king.
Ale jesteście naprawdę.
Wskazujący palec.
<laughs>
Jackass.
<laughs>
Jackass.
<laughs>
Three kings.
Three Kings?
<laughs> K, K, K.
O!
O nie.
Nie sprawdzaj, nie sprawdzaj go.
Triple K.
Nie sprawdzaj go.
Możesz walnąć Devil's Deal.
One king.
Max, możesz walnąć Devil's Deal. No, możesz zaryzykować.
Czy ja wiem, ja nie
Muszę.
Dawaj Devil's Deal.
ryzykowałam.
Ja tam nie wiem.
Chyba muszę.
No.
Oh no.
Uuu, o, tak, Rocky rzucił trzy króle jednak.
Nie! Który to? To Asia skłamała. No nie
Joanna.
Tak.
Tak. <laughs>
wierzę. No ja
Jackass.
Gdyby Joanna teraz sprawdziła Devil's Deal, no to my byśmy wszyscy sobie
umieram, ja umieram, nie.
No.
strzelali, bo ja rzuciłem tam króla.
Tak.
A, okej.
A.
No, no.
Takie buty.
Queen's Table.
O, fuck off! Po co to wróciło?
O, Queeny.
Nie kłam.
Pff, easy.
No, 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 wiedziałem.
Three cards? You got more guts than brains, friend.
Tylko teraz Rocky jest w dobrej sytuacji, jeżeli chodzi o Devil's Deal.
Kurde. Mhm.
Bo tam były trzy królowe. Nie kłamię. Były trzy królowe. Naprawdę.
One queen.
Devil's Deal.
Co zrobisz?
Na stówę rób. <laughs>
Ech.
No.
Oczywiście, że tak. No moją ostatnią kartę, no to po co miał cię sprawdzać?
No przecież, że easy peasy.
No to Joanna może sprawdzić.
Sprawdź. <clears throat> Sprawdź Devil's Dealem.
Pociul. A, że Devil...
Jak pociul?
A, dobra.
No.
To jest inny przycisk do Devil's Deal, jak coś tam na górze po prawej
No.
FK.
To jest F.
masz.
Ale nie, ja zrobię tako.
F. What?
O, nie miałeś fałszywkę?
<gasps> Kłamałeś?
Ostatnią fałszywkę?
Jak się spojrzał na mnie?
<laughs>
Myślałem, że ci to pójdzie płazem,
No chciałem się...
Nie
Tak.
kuźwa.
pójdzie.
Pójdzie mi żabką.
O, kurde, chciałbyś.
No chciałem się wykokszyć z tej karty.
A teraz ja przecież z Asią gram sam.
Tak.
O nie.
1v1 teraz macie.
A,
Mhm.
Więc chociaż tyle.
1v1.
O Boże, trzeba to jakoś dyplomatycznie rozegrać.
A czemu ja mam look at
Nie ma dyplomacji
No.
your cards tylko?
tutaj.
Ja nie mogę emotek.
Ja też.
Dobra.
Zbadżone to.
Też nie mogę emotek.
Łe.
Łe. <laughs> U ciebie powinno być kwi,
Nie.
Co zrobisz?
Łe, łe.
kwi.
Kwi, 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 kwi.
Oink, oink.
Kwi, kwi, kwi.
Kurde, musiałem nie sprawdzić akurat teraz.
No.
Aj, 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 no i to będzie
<laughs>
Nie dała się.
pierwsza kulka.
Nie miałam wyboru.
Nie wiesz o tym.
Przypuszczam, że będzie pierwsza kulka.
Odpalaj Twitterka.
Nie wiesz o tym, że kobiety wyczuwają kłamstwo na
Well,
Ech.
odległość.
Ty to do nosa wsadziłeś.
Dokładnie.
O.
No, jednak nie. O.
<laughs> No, do głowy sobie wsadził.
Kobieta zawsze wie, kiedy kłamiesz. Nie, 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 nie.
Ace!
O, ho, ho,
AC.
No ja jeszcze
ho!
A C?
z nią gram, no weźcie, dobierzcie karty w końcu.
Nie.
one.
<laughs>
Liar.
Nie chce mi się, ja se kawkę se wypiję.
A weźmy...
On blefuje, on blefuje.
On flebuje.
Pamiętaj, że jeżeli masz dwie dobre karty już i rzucisz o, o.
<laughs> Nie.
No.
Nie
No.
Tak coś czułem, nie miałem co zrobić też.
miała, okej.
Miałam, ale chciałam później zrobić też.
No weźmy już, kuźwa, skończmy, ja nie chcę już, kuźwa, dobierajcie
<laughs> Nie.
Bye,
te karty.
Nie.
bye!
A,
O, okej.
O!
zije.
Co to będzie? No fuck off!
AC.
<laughs>
Ej, to jest głupie teraz. A, i teraz Asia zaczyna, więc ty jesteś w gównianej sytuacji, bo ona rzuca Tak, z
No bo ją sprawdzę.
Mhm.
automatu ją sprawdzisz. Chyba że
Ale to jest
Taka gra.
ona ma.
gówno.
Liar!
<laughs> Laja.
I tam jest prawidłowe,
Ta.
Tak.
jest!
Jej, brawo.
Ej, dobrze.
Kurde, ale chamskie to było.
Jak to rozegrałaś, Asia? Jak tyś to zrobiła?
Tak, to było... A bardzo prosto, a bardzo prosto.
Dobrze.
Well, ain't my first rodeo.
Okej, druga kulka.
Jak on przez to przegra. A.
Ach, kurde.
Co?
Nie, jest git.
Uuu.
Ale jakby on przez to przegrał, to byłaby taka
<laughs>
Dobierajcie to w końcu,
katastrofa. Nie.
No już, gramy, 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 chodź.
Jezus, nie chcę grać, kuźwa.
Nie,
Ja gram.
No.
nie chcę.
Dawać, dawać karty mi to.
O, ja zaczynam.
O, w końcu mogę.
O ty gnojku.
Ojejku, proszę jakieś...
Fuck you, man.
Fuck man.
No, ja nie mogę ci fucknąć.
Oj, oj, oj. Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
One queen.
One queen.
Three queens.
Free Queens.
O!
Oj, oj, oj. Możesz Devil's Deala zrobić, skoro on rzucił prawdziwki.
Nie, za wcześnie, za wcześnie.
Mógł
To nie
No chyba za wcześnie.
rzucić...
rzucił prawdziwie.
Ale trzy rzucił, no to to mogła być fałszywka.
<laughs>
No dlatego lepiej nie robić Devil's Deal.
Del, del.
Delis.
Del, del. Del, del mówisz? Del, del.
Three queens.
Morda tam.
Co ty robisz?
Genius. Woof.
No kurde, free cards again, on się
<laughs>
<laughs>
wypstryka. Ej, Max, sprawdzaj Devil's Deala.
Rokiemu pokazuję. Faka.
No on się teraz wypstryka z ostatniej karty. I to jest Queen na pewno. Ale chamstwo.
One queen.
No to trzeba było go sprawdzać.
No i się wypstrykał, a Asia go w ogóle nie sprawdziła. Teraz rzucił królową.
<laughs> A skąd to wiesz? Nie wrzucił.
No tak, wypstrykał się z fałszywek wszystkich i potem na koniec rzucił Queen.
Nikt nie ma jaj, żeby
Gamoń.
No?
sprawdzić.
Nikt nie miał jaj, żeby sprawdzić tego.
No nie ma. Nie ma, nie ma się.
Czy wy się chcecie wypstrykać ze wszystkich kart?
A ciebie sprawdzę w sumie, czemu by nie?
Właśnie.
<laughs>
O ty gnoju. Jokera rzucił!
O!
Ty chamie! Kurna, fuck you.
<laughs>
Czy mogę cię
O!
Uf, uf,
fucknąć? Nie mogę cię fucknąć.
Well, ain't my
uf.
Tyle ci powiem.
rodeo.
O Boże.
A wal się. Kurna.
Oj! O nie, biedny Chucken.
No nikt nie sprawdzał Rockiego. No kurna, wyprztrykał się ze wszystkiego.
Tak.
Cześć Asia, co tam u ciebie?
Sza, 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 sza.
Cześć Asia.
Jackass.
Ja.
Sza, sza, sza.
Here's a gift.
Ej!
Sprawdzisz mnie? Powiedz, że mnie sprawdzisz.
Chamie, hamuwo.
Sprawdzę ciebie. No dalej.
One Joker.
Wow.
Dobrze.
That's all you got. Jak tam się śpi?
No spierdalaj, kurna, nie budź mnie.
Ej!
Ej, bo my tu nie cenzurujemy.
Dobra.
Chamie.
Tyle ci powiem.
Kurde!
<laughs> You.
Kurde! Ja
O, dobrze,
Ej, czemu
tylko
Rokiemu.
mi?
Rokiemu pokazuję.
No bo wybierasz 1, 2, 3.
Dobrze, Rokiemu, bo ty...
Komu chcesz.
Giń!
Aha, okej. <laughs> Nie!
Giń! Aaaa.
Fuck.
Proszę, jest.
Jemu można pokazać.
O, no.
Aha, tutaj, dobra.
Czyli 2 wtedy klikasz.
A dzięki.
Kurde, to jest zbyt skomplikowana ta sytuacja.
Ja bym se z tą pandą poszedł potrenować.
<laughs> Idź. A mi się ta podoba tutaj, co jest.
Nie widzę.
Kocica.
Pani. No.
A, bo ona przy barze chyba siedzi.
Te, za tobą.
Yep. Za tobą.
Jak to się odwrócić? Mam bana.
Kurde! <clears throat> Wiedziałem.
<laughs>
Uuu.
Nie miałem co zrobić.
Uuu.
Czemu Asia nie sprawdzałaś Rockiego, jak on rzucał te trzy karty? To mnie zastanawia.
<laughs> Bo nie...
No bo miałam dużo, dużo <laughs> miałam dobrych kart.
Dobra. Na razie, miło było.
No właśnie, powinnaś go sprawdzić, żeby on się nie wyprztrykał z tych wszystkich kart, bo teraz patrz,
O!
A tam.
siedzi sobie, kuźwa, jak niewiniątko, nie?
Ty jej nic nie mów, ty jej nic nie mów.
Kurde, mówię, jaka jest strategia, kurde, gamonie, przez was on wygra.
Dzieci i martwi ci... Chciałem powiedzieć martwi i dzieci ciszy nie mają.
Dzieci i martwe dzieci? O.
Dzieci co?
Ciszy nie mają.
Dzieci co?
<laughs> Głosu nie mają.
A, coś.
Ciszy.
Serio.
Kurde, no musiałem, no nie
O!
<laughs>
miałem innej opcji już, nie?
Ej, bardzo wyrównanie macie teraz.
No, ja już ginę.
No.
Do widzenia. Miło było.
Masz jeszcze 4.
Bye, bye, bye.
Bajo, bajo.
Porki, porki.
O!
<laughs>
No i przez to Rocky wygra. Bo byliście tchórzami i go nie sprawdzaliście.
No i co?
Co wygrę?
Ale ci kuperek boli.
Co? Co ty gadasz?
No boli mnie, bo wyrzuciłeś się z 6 kart, kuźwa, w dwóch rundach.
No, boli go, strasznie go boli.
Kurna.
A, Jokers.
O Jezu, nie.
Co tam?
Ale ten kołnierz jest beznadziejny.
A, myślałam, że na początku
Ajajajajaj.
Ty jesteś beznadziejny.
rzucisz taką ten.
Ty jesteś beznadziejny.
Ajajaj.
Ty jesteś
Nie.
Ty jesteś
beznadziejny. Ty
Rocky dzisiaj.
beznadziejny.
jesteś beznadziejny.
No proszę bardzo, kurna, orąbał nas wszystkich.
Jak? Czy będzie? Nie.
Nie, jeszcze nie.
A jeszcze nie.
Spokojnie.
Jeszcze nie.
Uuu, ACS.
Spokojnie, spokojnie, Asia go robi jeszcze, patrz.
<laughs> Tak.
Mhm.
Oj, sorry, nie chciałem tobie.
Ej, shut the fuck up, ty. Co ty mi tu pokazujesz, palucha?
Kurka, rurka.
Kureczka, rureczka.
Według was fakt to już jest spoko.
Kurka, rurka.
Two aces.
Aj.
Laja!
Niedobrze.
Time up.
Laja!
Niedobrze.
Zlajerował cię!
Zlajerował, zwarstwował?
Zlajerował cię na pewno. O Jezu, Laja.
One ace.
Nie, kurczę, to trzeba jakoś obmyśleć to wszystko.
On się znowu wyrzuca ze wszystkiego.
No właśnie, on wie, że Asia go... O! I prawda.
Tak, teraz rzucił
<laughs>
Gdzie?
normalnego asa.
Ja Chuckena nie powinnam
O tak,
No
słuchać, ja nie będę
o
ale on
ryzykować.
tak.
wcześniej, czy to według ciebie nie było to podejrzane, że on rzucił trzy karty w dwóch rundach?
Nie. O!
No i orąbał nas przez to.
O! Chucken, najpierw rzuciłem trzy fałszywki, później trzy prawdziwe królowe i na koniec tego asa.
No kurna. Ile ty miałeś królowych,
No
O
co?
trzy!
Jezu.
No trzy z ośmiu, które były na
<laughs>
Ej!
stole.
What the fuck?
Not cool, not
Dobrze, bardzo dobrze.
<laughs>
cool.
<laughs> Rematch.
Dobra.
Rematch.
Rematch.
Runda druga.
Rematch, kuźwa, let's go.
I tak tu można grać.
No to jest fajne, ale trochę takie bardziej ryzykowne.
No tak.
No to trzeba strategię i tak dalej.
No.
O,
No już.
O, Rocky nie będzie, teraz będziesz miał przesrane, bo ja będę cię sprawdzał.
widzę tą kocicę. Widzę tą kocicę.
Widzisz to? No, fajne.
Założę się, że ty będziesz miał właśnie dylemat, że a, czy go sprawdzić, czy nie? Oj, nie wiem, nie wiem.
Nie, jak rzuci na początku trzy, to kuźwa, to będzie podejrzane, nie?
I nie.
Queen's Table. Let's go, let's go, let's go.
Kto zaczyna w ogóle?
Dobra, co ja mam za karty?
A, ty zaczynasz.
Max Playa.
Ja będę zaczynał. Max Playa. Shut the fuck up, man.
Max Playa, Max Playa.
Bite.
Sam się zamknij.
Od czego zaczynamy?
Co jest Queen's Table?
Queeny.
O kurczę.
Mhm.
<clears throat>
Queen.
One queen.
One queen.
Two queens.
<laughs> No i rzucił dwa, więcej niż jeden.
Jackass.
Sprawdzaj go, to jest podejrzane. No sprawdzaj go.
Wiesz, że dwa to więcej niż jeden?
Three queens.
Masz jokery na 100%.
One queen.
<laughs>
Devils. Let's go Devils.
One queen.
No, już nie, już po ptakach.
Here's a gift.
Nie, dlaczego? To się liczy jej karta, moja karta i twoje karty.
Queen.
O, trzy rzucił.
Tak.
Liar. Liar.
<laughs> No i czemu dwa razy krzyczysz?
No nie, wiedziałem, że kuźwa kłamczysz, chamie.
Tak. Jest.
<laughs>
<laughs>
Kurna.
Jest.
Myślałem, Asia, ty wrzuciłaś prawdziwe, czy nie?
Zemsta.
I guess my debts are catching up with me.
A dlaczego nie mogę powiedzieć?
Ja rzuciłem
A, no dobra.
Gramy dalej.
prawdziwe.
Ja rzuciłem prawdziwe.
Okej. Okay. Bo chciałem cię sprawdzić, ale pomyślałem, że jednak wyrzucę.
O, to jakaś... To...
O, o.
Ale po co wy gadacie? Bo jak teraz będzie Queen's Table, to będzie wiadomo, ile ich nie ma.
A możemy blefować, że rzuciliśmy prawdziwe?
No, no.
Eee?
One ace.
Kuźwa, asiory, naprawdę?
Uhu.
Two.
Masz tu Asię <laughs> jedną.
<laughs> Asiory.
<laughs>
Tak.
A, no tak.
Serio mnie nie sprawdziłeś?
<laughs>
O kurczę.
Nie chcę.
Why?
One ace.
Bo mam bezpieczne karty.
Mhm.
One ace.
O kurde.
Two aces.
Two aces.
Co zrobisz? <laughs> Co zrobisz teraz? <laughs>
Uhu.
Wiesz, co ja zrobię?
No.
<clears throat> Co tam stękasz?
No.
Zrobię tak.
O, też tu Aces. O.
I Devilek będzie. Bands.
Two aces.
Let's go Devil. Zostaliśmy tylko my, więc albo Devils, albo kłamiesz.
<laughs>
Mhm.
Jak się spojrzała?
Mhm, mhm.
Mhm.
Co to Bombastic Side-Eye? Spierdzielę mi z tym.
A
Okej.
Laja!
Nie no, nie będę ryzykować.
O.
Laja!
Zobaczymy, zobaczymy to. A kurde!
To powinien sobie teraz 4 razy strzelić.
To jest jedna moja królowa. <laughs>
Tfu, 3.
I moja też.
A!
3 razy strzelaj.
Dobra. Miło było. Do widzenia.
Uuu, pa, pa.
Mio bi, mio bio.
Bye bye.
Nie.
A jednak nie.
O.
Bye, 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 bye.
Mm.
Joker. A wy jeszcze gracie?
<laughs>
<laughs>
Really?
A wcześniej pobierajcie te karty, chucken, znaczy chłopaki, pobierajcie. Tak żeś narzekał.
One Joker. A nie mogę poemotkować, ale gówno,
No nie da się.
Shut the fuck up.
Joker.
Wait, what? Nie mów, że masz trzy jokery!
Nie.
Nie miałam co rzucić.
Why?
Myślałam, że zrobisz all the ten. Wszystkie sprawdzisz.
Why?
Bo jakbyś cztery ostatnie a nie, nie, nie mógłbyś.
Trzy.
Albo dobra, nieważne.
No nie, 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 to już był reset, to nie.
Czyżby pierwsza? Mm.
Nie.
Nie.
<clears throat>
Wszyscy macie po jednym naboju. No nieźle.
Uff. O Boże, na początek Joker
Uff.
Joker!
Stable.
Ale od zera karty.
Na sam początek!
To chociaż tyle.
Damy
Dawać mi te karty.
Co dostanę, co dostanę?
Jackass.
Spierdzielaj.
Uff. Uff.
Jackass.
Oh god.
Dobra. Dobre rozdanie jest.
One Joker.
No,
Dziękuję.
One Joker.
Easy.
Such a genius. Joker.
<laughs>
One Joker.
Nie no.
A nie, nie, nie ma.
Nie, absolutnie.
Absolutnie nie.
Zwłaszcza, że tu nie ma tyle jokerów. Asia.
Absolutnie nie. Asia!
No co?
Ty to wykorzystałeś, Max, serio.
Devil's deal.
Ha! Głupek.
No rzucił w trzy fałszywki, cham. Kurna.
<laughs> Przecież to było oczywiste.
Niepotrzebnie sprawdzałem.
Czemu nie sprawdziłaś go, Asia, kurczę?
No to papa.
I spojrzałam,
<laughs>
Ale głupi błąd zrobiłem.
ile on rzucił!
Trzy rzucił.
No
No 3, no
Ale dziura.
zrobiłeś błąd, Rocky.
miałeś na środku. No, niepotrzebnie.
Such a genius.
Such a genius.
Bite me.
Ej, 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 co ty, kuwa, co?
Kurde. No wykorzystałeś sytuację.
No tak zrobiłem, no.
Co teraz jest?
Więc fuck you.
Asy.
As.
One ace. Jackass.
Wow.
Aces. One ace.
One is.
O, od razu one. One is.
Mhm.
Liar.
Oż ty cholero jedna!
O, <laughs> odegrała się na tobie teraz.
O!
No!
Tak.
<laughs>
<laughs> Trzeba.
Dobrze, świnka.
No! No!
Trzeba, trzeba. Żegnam.
<laughs> Nie machaj tak.
Widzenia.
O Jezus, dobra.
Nie.
Kaksy złamiesz.
On ma kark?
Fuck you. Nie wiem w ogóle. To wygląda, jakby jego szyja
O.
<laughs>
dosłownie.
Ten twój uśmiech.
A widzicie tego żółwia?
Jakby nie miał szyi, nie?
Panda.
Taki gruby. No znowu asy.
No, asy znowu, beznadziejne asy.
No, tak.
Au!
One ace.
Au! Czekaj, który to jest au?
Au!
A to.
Uhu.
Koniec.
Au!
Ace. Au.
Co kuźwa?
Jackass.
No kurwa!
Ej!
Przestań!
Jackass, Jackass Liar.
No przestań!
No i dobrze. Co tam, świnko Pepo?
No i dobra.
Będzie mielone?
O, <laughs> Wielon.
Będzie z Nie.
Hamburgery! O nie.
Produkcja wstrzymana.
Wciąż ma jedną kartę, ham.
No, mam jedną kartę.
Eee, Czy to będzie król?
Shut the fuck up.
Au!
One.
Nie mam wyboru.
No kurwa!
Nie może być!
Oho.
Nie możesz!
No to papa.
Akurat
Liczyłem na to, że będzie Queen's Table i nie było ani razu! Dobra, elo, nie gram z wami, do widzenia.
Będziesz miał 4 na 6, spokojnie.
Co?
No to będziesz miał 50-50.
No, jestem- Tak, tylko że jak teraz- Ale słuchajcie, jak teraz ktoś z was zagra Devil's Deal, to ja kuźwa mogę umrzeć.
No może to może być Queen. No.
No,
No.
No.
no, no.
No. No.
No, sprawdzać się, kuźwa.
Three kings.
O kurde.
Liar.
No. No.
Czemu dwa razy krzyczysz?
A nie, jednak miał!
O ja!
Ty gnoju, ty.
Jackass.
Chciałem jeszcze łuchu zrobić na sam koniec.
Mogłeś spróbować Devilsa. Mogłeś Devilsa spróbować.
To będę miał pierwszy nabój, patrzcie to.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
A jednak nie?
Kurde.
Nie, no co ty.
Au.
Au!
Au.
Au.
Teraz Queen's Table, super, fajnie. Mhm.
<laughs>
Au.
A.
<laughs> Ej!
O!
Nie, no nie mam
O!
Co?
wyboru! Nie mam wyboru za
No jak nie masz wyboru?
A!
Mogłeś
Widzisz?
bardzo!
zrzucić,
Jak
Zobacz!
kłamczyć, nie wiem.
zaczęła sprawdzać?
Tak ją zbeształeś, że nie sprawdza, zaczęła sprawdzać i patrz, jak jej dobrze idzie teraz.
Oh God.
Jak zaczęła sprawdzać wszystkich?
Okej.
O.
No co?
Wjechałeś jej na ambicje, no.
Dokładnie.
Au.
Teraz będę za
Au.
Znowu Queeny.
każdym razem Chuckena sprawdzać.
Okej.
<laughs>
Two queens.
Albo nie.
No to dawaj.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Albo
Laja.
Asia.
nie.
A nie, czekaj.
Albo nie.
Asia.
A, koniec. Dobra, okej.
2 na 6 będziesz miała.
No.
Chcesz tego.
One.
No musisz, no.
Dobra.
No i automatycznie sprawdzasz.
A no tak.
Ajajajajaj.
A, Joker.
Joker ostatni.
Nie będzie miała 2 na 6, bo teraz ona ginie.
No cóż. A, chyba że dednie.
No.
<laughs>
A, nie.
Do widzenia.
Psyklu mi.
Do widzenia.
And luck. Let's hope I have both.
Do widzenia.
Pewnie ta. A nie, nie. A nie.
A, jednak jest.
Why?
Ajajaj.
A ja mam ile?
2.
<clears throat>
I.
2, dobra. 2, 2, 2, 4.
2, 2, 2, 4. O, King's Table.
Jeszcze to wygrasz.
Ty masz 50-50 teraz.
Nie ma opcji, że wygram.
Proszę. Dobre karty.
King's Table, okej, okej, okej.
Okej.
Kuz zaczyna.
One queen.
Dobra.
A, to king, sorry.
Three kings.
Zaauj na to.
O nie, nie, nie.
It's feeling bold.
Chucken, nie. Please don't. Bo ja zginę wtedy.
Peace don't.
Please do, please
Peace
Ty!
do, please do.
don't.
Please do.
Tam w ogóle, ty. Tam po prawej stronie, Asia, po prawej stronie tam siedzą smoki.
Nice! Nice!
O!
Nice! <laughs>
Nie domówiłem, nie rób tego, no i zginę przez ciebie!
Tak coś czułem!
Gnoju!
Tak coś czułem!
Nie! Nie!
Życie teraz prawdziwki. O, jeden nabój,
Ej, nikt nie
Jednak.
Max!
zginął!
Jeden nabój!
Fuck you! Fuck you, man!
Au!
Ale teraz to będzie łatwo z jokerami.
Nikt nie zginął.
Oh no!
Basia rzuciła chyba.
One joker.
I'm scared!
To jest piszczące prosie tuż przed śmiercią.
No, Asia? Miał Jokera.
<laughs> Ja mam na cel, żeby nie być ostatnim, więc ona musi umrzeć teraz.
<laughs>
Pewnie umrę.
33% szans.
Fuck you!
Uuu, Rocky, teraz twoja kolej, żeby go wyeliminować.
Jej!
Ej, shut the fuck up.
<laughs> Au!
Uhu. Au.
Asestables.
Acestables.
Asestables.
One ace.
Ale wyglądam dziwnie.
Czemu?
Uuu.
Nie wiem.
One.
Leżeć tam! No.
Bum.
Bombastic. Side-eye.
Rocky. You can risk it.
Co?
You can risk it.
One ace.
Czym może risk it?
Jednak nie.
Co ja tu robię?
Ile kart weszło?
Biscuit. Dużo.
Devil's deal.
What?
O!
Nice! Mam was!
Nie!
No!
No dlaczego?
Gotcha!
No wygrałem!
Dlaczego ty dobre rzucałeś?
Gotcha!
Nie! Nie!
Dlaczego dobre rzucałeś?
Nie! No bo miałem same dobre praktycznie!
Czy będzie double kill? No.
Nie!
No! Yes! Yes!
<laughs> Jaka wygrana!
Mam was, kurwa! Ale was orąbałem, przepraszam.
Oh, wow.
<laughs> Jaka wygrana!
<laughs> Yeah!
<laughs>
Woo!
Co za
O
Jaka
cham.
nie!
wygrana!
Posprawdzę ładnie.
Devil's Deal was załatwiłem, to było piękne.
Rematch,
Kurer.
No
kuźwa!
Jeszcze?
nie.
<laughs>
Jeszcze raz.
Rematch!
Oga.
Ostatni rematch.
To ustaw Liar's Deck 2, bo jest Liar's Deck 1.
Oga.
Ostatnio lepiej się bawiłam. <laughs>
Dawać.
No czekaj. A, dobra.
Oh.
Ech.
Jest git.
<clears throat>
Co za chamstwo.
W państwie.
Wow!
To jest zwykły czy dwójka?
Dwójka, dwójka cały czas.
Dwójka.
A, inna mapa tylko.
Mhm.
Inny bar.
Tu jest zebra z tyłu.
<clears throat>
Wziąłem Japan.
Ale fajnie wyglądają te postacie.
Kurde, nie mogę popatrzeć.
Japan bar. Cześć, żyrawko. Hello.
Ja widzę tylko żyrawkę, zebrę i tą ładną panią.
Ale fajnie wyglądają te postacie.
Którą? A, że
Mnie?
No tu.
Chucken, no tak, tak, tak.
A to jest czak!
No ale...
<laughs> Tak, czak.
A dziękuję.
<laughs>
<laughs> Kto pierwszy?
Aces, okej.
Two aces. Such a genius.
Co za tą przegraną?
Ty chamie.
One. Two aces.
Tak.
Ciekawe.
<laughs>
One
Ciekawe.
Jackass. Au.
Ja nie mogę kawy wypić, bo ten au.
To dalej, dalej.
<laughs> Au!
<laughs> Ej!
Co?
Shut the fuck up.
Au. Such a genius.
Co?
O Jezu, co ty?
Au!
Chciałem sprawdzić w sumie tego.
To za szybko.
No ale musiałeś go sprawdzać, takie dobre
Devil Dicka.
Gin, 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 gin,
karty ma.
Ale ja już może nie miałem dobrych,
gin, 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 gin,
<laughs>
chucken. O, jakbym skinął teraz.
gin, gin, shit. <clears throat>
Jackass.
Teraz Joker.
O no! Ja nie mam jokerów!
Oh no!
Nie kłam.
No serio!
One Joker.
S.
Kompletnie nie mam jokerów, wszystkie wy macie. Chamy parszywe.
Dobra.
One Joker.
Mhm.
Ile na stole jest jokerów?
<laughs>
3.
3.
4. 3, a nie 4?
Nie, nie. 4.
Nie, 5 jest jokerów na stole.
5?
Nie. 8,
4?
Bo pamiętam, że jeden był po...
8, 8, 4.
Nie, 5.
4.
4!
Wszystkiego po 8 i 4 jokerki.
Jest gdzieś tutaj...
Tak, tak, tak.
Na 100%.
You sure?
O ty!
Yes, I'm sure.
No bo chucken dostajemy 7 kart na początek
<clears throat>
Wszystkiego parzyście jest.
przecież. No to 28, czyli 8, 8, 8, 4. No to by pasowało.
Tak, tak.
Devil's deal.
Ale zaryzyko. O Jezusie.
Nie, jeden Joker
Oj, oj mu,
No
tylko był.
oj Rocky.
nie, ja wiem,
Liczyłeś, że wszyscy jokerów rzucili?
Oj, chciałeś pójść moją strategią, ale coś ci nie
Nie, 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 nie.
Tak?
idzie.
Asia bym nie sprawdziła teraz, no bo już...
Jokerów nie ma co sprawdzać Devil's Dealem.
<laughs>
Ale że
Druga
O! Fuck
O
kulka!
wow!
you!
nie!
Wow! To se
Już wiesz, jak
Jokerów jest
pograłem.
ja się czuję, Rocky, gdy odpadam pierwszy.
tylko 4, no więc sprawdzać Devil's Dealem to tak nie za dobrze, ci powiem.
Nie wiem, co ja tu chciałem zrobić. Dostałem laga mózgu. Dawaj, dołączaj do mnie.
Dobra, dobra.
Ty, to jeżeli ona by rzuciła teraz króla, to ja mógłbym zrobić Devil's Deal, ej!
Nara.
Dawaj.
Mógłbyś.
Nie.
Nara!
Oj, oj, Max, zostaliśmy sami.
Jej! Au!
Au.
<laughs> A ten fuck.
Au!
<laughs> Muszę to robić.
Jak tam życie?
No muszę to robić, kurwa!
Koniec!
<laughs>
Teraz prawowity
Koniec.
Ale was
koniec.
Koniec.
rąbałem! What the fuck?
Co za
A ile ja mam?
Koniec.
cham.
Ile ja mam nad głową?
O, to jest twoja ostatnia kulka.
5.
Tak! O nie!
To jest...
<laughs>
Nie!
Uhu!
<laughs>
Uhu!
Szczęście.
Au!
Jest!
Czekaj, to jest szczęście.
Why? <laughs>
Yeah,
Kliknij jeden, Max.
Szczęście po prostu.
bo...
Co?
Czekaj, czekaj.
Kliknij jeden jeszcze, spróbuj.
No próbuję, nie mogę, nie zdążę!
Nie.
Zdążę!
Bite me.
<laughs> Bite me.
<laughs>
Asi pokazał.
Koniec.
God damn it.
Ech.
No niestety.
O Boże.
Dobra, to było Liar's Bar. Ja raz
Łatwo z wami. Easy.
Thank you, thank you.
wygrałem, ty dwa razy, chucken.
Ta.
Yes.
Ty raz, a ja dwa.
A ja ani razu, a ostatnio mi tak dobrze szło,
Najlepsi jesteśmy, kura rura. Koalicja
<laughs>
ja to.
warszawsko-łódzka.
Ja czekam tylko na Liar's Poker i Liar Texas. Tam was orobię.
Sojusz warszawsko-łódzki.
Zobaczymy,
Tak.
Tam was kuźwa orobię, bo ja w pokera jestem mistrz świata, nie?
zobaczymy, jasne, jasne. Zobaczymy. Tak, tak.
No.
Metro bołtowy.
Mistrz świata Max w pokera.
Tak.
Aha.
Zobaczycie, zobaczycie, kurwa. Nara.
Dobra, dobra, już nie wierzę.
Nara.
<laughs>
<laughs>